Laudetur Jezus Chrystus. Przychodzę dzisiaj do Państwa z taką króciutką katechezą na temat wiary. Zaczerpnęłam podstawę do tej katechezy z Sumy teologicznej. Proszę się nie przerażać. Święty Tomasz wiele rzeczy bardzo prosto wyjaśnia. I chciałabym dzisiaj Państwu pokazać, jak on pokazuje poziomy wiary. Bo może nam się wydawać, że no jakby to jest oczywiste, co to znaczy być człowiekiem wierzącym. No więc może być trochę tych warstw do obejrzenia i możemy się przekonać, że niekoniecznie wszyscy, którzy uważają się za katolików, rzeczywiście wyznają wiarę katolicką. Od razu zaznaczę, że ta, ta część sumy teologicznej jest oczywiście dostępna online. Znajdą Państwo odnośnik w opisie filmu. Może na początek powiem jeszcze taką rzecz. Dosyć dużo ostatnio mówiliśmy, o, czytaliśmy u kardynała Wyszyńskiego i u niego w jego mowach, w jego kazaniach można od czasu do czasu znaleźć takie określenie jak naród ochrzczony. Nie katolicki, tylko ochrzczony. I wbrew pozorom to <laughs> niestety nie jest komplement. To jest po prostu obserwacja, która dotyczy tego, że no w Polsce jest całkiem sporo ludzi ochrzczonych. Pytanie, czy oni rzeczywiście są wierzący i czy jest to wiara katolicka. Ale przejdźmy od razu do świętego Tomasza. Ja tu sobie pozwoliłam wziąć łacińskie terminy, zaraz Państwo zobaczą dlaczego, bo w języku polskim nie wszystko tak ładnie da się opisać. Więc mamy pierwszy poziom, credere Deum. I to jest takie po prostu światopoglądowe uznawanie, że Bóg istnieje. Tak, są tacy ludzie, którzy uważają, że no tak, Pan Bóg jest. Ja myślę, że my mamy wbrew pozorom całkiem sporo ludzi, którzy praktykują, są co niedziela w kościele i którzy całe życie pozostają właściwie tylko na tym poziomie. Następny poziom to credere Deo, to jest wierzenie, ufanie Bogu. To jest taki poziom religijno-uczuciowy i znowu też na pewno sami widzieliśmy niejednokrotnie przykłady tego, że no dla niektórych wiara, czy mówią w ogóle, że czują tak Bożą obecność i tak dalej, to nawet bez tego całego współczesnego obłąkanego pentekostalizmu, to taka, taka postawa też jest w Polsce bardzo rozpowszechniona. Można by w ogóle powiedzieć, że te pierwsze dwa poziomy, no to jest tak naprawdę przeważająca większość polskich katolików. I poziom trzeci. I to jest credere in Deum. Ci, którzy chodzą na tradycyjną mszę katolicką, to oczywiście jak mówią credo, to co niedziela używają właśnie tego określenia. Credo in unum Deum.
I tu są dwie ciekawe rzeczy. Po pierwsze, to jest oczywiście już ta wiara rozumiana jako cnota. To jest całosobowe zwrócenie się ku Bogu. To jest decyzja woli, tak, że się, że się będzie człowiekiem wiary. Ale jest jeszcze jeden aspekt. Oprócz tego, że to już jest, wymaga tak zaangażowania naszych władz, rozumu i tak dalej, jest jeszcze u świętego Tomasza jedna uwaga, która się tyczy wyznawania wiary. Proszę spojrzeć. Skład podaje wyznanie wiary poniekąd w imieniu całego Kościoła, którego jednoczy wiara. Taka bowiem wiara znajduje się u wszystkich tych, co należą do liczby i duszy Kościoła. I to jest taki aspekt, który bardzo rzadko jest podkreślany, że wiara, że nasza wiara jest wiarą Kościoła, my jesteśmy wspólnotą wiary. Strasznie dużo jest dzisiaj takiego indywidualizmu. I dlatego, znaczy on się też łączy z tym, że właśnie ta wiara jest taka bardzo prosta, tak, taka jakby ograniczająca się do tych dwóch pierwszych poziomów zasygnalizowanych przez świętego Tomasza. Zobaczmy, ilu wielu ludzi tak to traktuje, chociażby w komentarzach, tak, że bo ja uważam tak, bo ja sobie, prawda, to wybieram. To jest traktowanie Kościoła jak takiego ideowego supermarketu. Dlatego nie można powiedzieć o ludziach, którzy się tak zachowują i odrzucają na przykład tradycję katolicką, żeby to byli rzeczywiście katolicy. Zachęcam, żeby sobie sięgnąć, poczytać. Oczywiście omówienie kwestii wiary jest u świętego Tomasza dużo szersze niż tych parę punktów i cytat, ale warto może w Wielkim Poście na przykład poświęcić czas na poczytanie i rozważenie sobie tych zagadnień. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zachęcam do subskrypcji, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.